Dzień dobry. Dzisiaj będę robił następny chleb z serii bezglutenowców. Będzie to chleb owsiany. No to bierzmy się za robotę. Co mi będzie potrzebne? Będzie mi potrzebne mąka owsiana. Mąki owsianej będzie przewaga, dlatego chleb nazywa się owsiany. Mielone siemię lniane, płatki owsiane bezglutenowe, mąka ryżowa, mąka gryczana i skrobia ziemniaczana. Łyżka cukru i 3 płaskie łyżeczki soli oraz około 1 litra wody. No i oczywiście świeże drożdże. W przepisie składniki podane były na szklanki, ale ja to sobie przeliczyłem na gramy. No i tak wyszło mi 600 gram mąki owsianej, 300 gram skrobi ziemniaczanej, 100 gramów płatków kukurydzianych, przepraszam, płatków owsianych, 100 gramów mąki gryczanej i 100 gramów mąki ryżowej. Akurat. Dodam jeszcze 3 duże łyżki zmielonego siemienia lnianego. Dodam 3 płaskie łyżeczki soli i wleję 4 łyżki oliwy z oliwek. Następnie około pół szklanki ciepłej wody. Do tego taka niecała łyżka cukru, wkruszę drożdże Dodam odrobinę tej mieszanki mąki, wymieszam i zaczekam, aż drożdże zaczną pracować. Wtedy dodam drożdże do pozostałych składników i będę wyrabiał mikserem ciasto. Drożdże sobie powoli wyrastają, a ja w tym czasie wymieszam składniki. Będzie się lepiej to wszystko wyrabiało. Będzie bardziej jednorodne. Można już dodać zaczyn drożdżowy, dolać wody. Leję na oko. Ciasto ma być takie trochę gęstsze jak gęsta śmietana. No i cóż, do dzieła. Ciasto musi być naprawdę dokładnie wyrobione. Mnie została jakaś minuta albo dwie tego wyrabiania. No i jak widać, konsystencja ma być taka. Im będzie dokładniej wyrobione, tym lepszy chleb wyjdzie. Ciasto przekładam do foremek i w każdej foremce musi być mniej więcej 120-125 gramów. Wtedy chleby wyjdą równe. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym się nie pomylił. Podałem przed chwilą, że 125 gramów, a tu chodziło o 1125 do 1200 gramów. Wyrównuję powierzchnię. To ciasto się tak klei, że trzeba łopatkę mieszać, to znaczy moczyć w wodzie. Piekarnik ustawiony na 190 stopni i będzie się nagrzewał. A chlebek sobie rośnie. Zawartość sobie rośnie powoli. Co ja robię? Otóż spryskuję chlebek wodą i posypuję płatkami owsianymi. Na mokrej powierzchni płatki lekko namiękną i przykleją się tak, że nie będą odpadać w czasie krojenia. A można jeszcze dodatkowo spryskać. Chleby bezglutenowe piekę sam, ponieważ te kupione w sklepie nie dość, że koszmarnie drogie, to jeszcze pakują do środka jakieś świństwo, jakieś oleje palmowe, diabli wiedzą co. Ostatnio kupiłem bułkę tartą i zepsuła się po 2 tygodniach w pojemniku. Zrobiła się obrzydliwa, śmierdząca i zjełczała. Także wolę to sam upiec.
Ciasto ładnie wyrosło i wędruje do gorącego pieca na mniej więcej godzinę. Minęła godzina i za chwilę wyciągnę foremki z piekarnika. Zobaczymy, jak to się tam upiekło. No, wygląda na to, że jest ok. Nawet tak bardzo ciasto nie opadło podczas pieczenia. Czasami się to zdarza, ale nie tym razem. Niech sobie stygnie, a potem zrobimy małą degustację. Zobaczmy, co z tego wyszło. Tak wygląda mój chlebek. Pięknie wypieczony, kolor ładny. Za chwilę przekonamy się, jak smakuje. Niebo w gębie. Super chleb wyszedł. Naprawdę wyborowy. Dziękuję.